arhn.eu.
Właśnie dość cichą premierę miał remaster kultowej platformówki Croc: Legend of the Gobbos. Premierę tym dziwniejszą, że gra trafiła na konsolę, ale też pecety, choć wyłącznie na Gogu. Po Steamie na razie ani widu, ani słychu. I cóż tu dużo mówić, to moim zdaniem bardzo udany remaster, choć bardzo surowy pod względem zmian i biorąc pod uwagę jego premierową cenę, aż 130 zł, może to być dla większości graczy odrobinkę za dużo. Prawdę mówiąc, dla mnie też było, więc poprosiliśmy Goga o egzemplarz recenzencki. To remaster, a nie remake, więc trzon gry pozostał niezmieniony i choć uroczy i charakterystyczny dla tego tytułu, jest już dziś niestety bardzo przestarzały, a prawdę powiedziawszy był też sporo za lepiej znaną konkurencją już w dniu swojej premiery. Plansze Croca są małe, często ciasne i składają się zazwyczaj z małych, zawieszonych w przestrzeni wysepek, które dziś nie dają już takiej iluzji przestrzennych światów jak dawniej. To urocza, ale na standardy platformówek 3D prosta gra akcji. Remaster robi jednak tyle, ile może, żeby odrobinę ten powrót do przeszłości złagodzić. Przede wszystkim bardzo mocno unowocześniono sterowanie. Teraz możemy poruszać dowolnie kamerą, a bohater biega jak we współczesnych platformówkach, a nie na zasadzie topornego sterowania czołgowego oryginału. To w zasadzie największa zmiana i dla mnie tak naprawdę jedyny sensowny powód, dla którego fani Croca mogą być tą grą zainteresowani. Prócz tego jest to bowiem gra w żaden sposób gameplayowo niezmieniona względem oryginału. Używając strzałek zamiast gałki analogowej natomiast można zmusić Croca, by poruszał się tak jak w oryginale, więc w zasadzie są to dwie opcje manewrowania w jednym. Drugą i prawdę mówiąc mniej zauważalną nowością jest odświeżona oprawa graficzna. Zmieniło się dużo i nic. Gra pozwala w locie przełączać się między grafiką oryginalną i zremasterowaną i różnice są mimo wszystko dość subtelne. Trójkątne modele postaci stają się odrobinę bardziej zaokrąglone, a tekstury zastąpione swoimi odpowiednikami w wyższej rozdzielczości. Wybrać można również między współczesnym albo klasycznym systemem oświetlenia. I choć oba są ładne, to zauważyłem, że współczesny ma tendencję do prześwietlania niektórych bardzo jasnych już scen. Ale może to tylko kwestia moich ustawień. Trzecim powodem, dla którego ktoś może w odświeżonego Croca chcieć zagrać, jest mój dodatek ulubiony, ale tylko dlatego, że jestem maniakiem archiwizacji, a jest nim Krokipedia, dodatkowa opcja w menu głównym zawierająca kilkanaście wywiadów z twórcami gry i dziesiątki naprawdę interesujących materiałów z powstawania tytułu, w tym na przykład skan dokumentu projektowego, grafiki koncepcyjne, zdjęcia promocyjne itd.
To prawdopodobnie najlepsza metoda na to, żeby zagrać współcześnie w Croca, jeśli ktoś bardzo lubi Croca. Wersja GOG przypisuje też do konta jako bonus oryginalną, PC-ową wersję gry. Natomiast sam Croc jako gra, no, nie zestarzał się najlepiej. Jest krótki, boss fighty żenująco prymitywne, a w wielu punktach widać braki w animacjach czy nawet podstawowym szlifie. To urocza, wzbudzająca nostalgię produkcja, ale do takiego Crasha Bandicoota jej daleko. Biorąc więc pod uwagę cenę, poleciłbym ją tylko największym miłośnikom tego ukochanego, szczerbatego krokodylka. Może po jakiejś obniżce będzie warta uwagi szerszej grupy fanów prostszych czasów retro.